Się beka, że nie oglądasz mnie! Do końca życia tak będzie i tak te! Nie powiedziałem, ale z ciebie beka! To teraz z ciebie beka jest! Co ty myślisz, że ci nie widzę? Tutaj cię widzę. Ty popo mi dostaniesz, nie ja! Nie widziałem, ale beka, ale beka z siebie. Nie widziałem gorszej beki, ty może to jest ej. Esa! Lamidos! To ty jesteś, jesteś ta bala! Bomba, bomba! Dostaniesz na bombę! Skacz, skacz, skacz do basenu! Nie widziałem się! Wkurza się, cieszy się, że nie oglądasz mnie! Cieszy się, wkurza się, że nie oglądasz mnie! Będzie wkurzony przez całe życie! Nie będziesz mieć subskrypcji, ale nie żadnego hajs. Hajsa nie będziesz mieć do końca życia. Ty, co to jesteś, to ty myślisz? Nie widziałem gorszego, co ty. Nie subskrybuję kanału mojego nikt. Ale co ty tylko ma, zrób to. Zrób to, zrób to. Jedyny jesteś. Zrób to, zrób to, jedyny jesteś. Ja czekałem na ciebie sto piętnaście lat. Ale może tyle, co nawet nikt nie ma. Może coś tyle ma, ale ja nie mam. Ma, bardzo długo czekałem. Bardzo długo na ciebie czekałem. Z krzesłem na głowie tyle lat czekałem. To trwało pięć godzin. Nawet więcej pięć godzin. czterysta milionów, ale może nie tyle. trzysta tysięcy, trzy tysiące dni to trwało. Tyle, ile żyję, tyle dni trwało to wszystko, co robię. Nie widziałem, ale dla ciebie wszystko robię, żebym miał jakieś suby i równe lajki. Ale nie, nie robisz nic. Nic z moim kanałem nie robisz już. Zostawię go na sto, tysiąc jedenaście, tysiąc sto jedenaście. Zostawię go na zawsze, taki będzie. Na zawsze jest. Już gorszego nie ma. Najgorszy jest, albo nie, może nie. Może tysiąc subskrypcji to trochę dużo. Dajcie złoty przycisk, znaczy dajcie srebrny przycisk na zawsze. Może nie na zawsze, bo kiedyś mogę pęknąć. Jak będzie za stary, to tylko dajcie mi nowy. YouTube, proszę, dzięki, że mi dałeś jakiś ziomek, ziomek, nic nie mam. Ziomek, ziomek, YouTube, nie mam nic. Daj suba, może jak YouTube to zna, to nie da suba. Nie daj suba, proszę, mi daj suba. Mi daj suba, nikomu nie daj więcej. Może jak chcesz, daj komuś też innemu. Please, daj komuś też innemu. Na bombę wskakuję od, już od rana. O piątej rano wstaję już od rana. O trzeciej w nocy wstaję i szaleję. Widzę potwora, uciekam już do łóżka. Do łóżka uciekam o trzeciej w nocy.
Nie widziałem bomby i uciekam od razu. Ja widzę jakiś cień. To nie jest mój cień. Jak, jak stara cię bierze na, o trzeciej w nocy na dwór. Nie wychodź staro, bo jest ciemno. O trzeciej w nocy nie ma już niczym żartów. Powiecie, jak się gówno zjeść i nie ma już nic żartów. Nie widziałem gorszego bambika niż ty. Nawet o trzeciej w nocy się boisz wyjść. A historia gubiła cię. Jeśli może się boję, a może nie. O, a może jestem głupi, a może jestem zły. A może jestem YouTube, a może jestem nie. A może jestem dziadostwo, a może jestem gówno. A może jestem piąty, a może jestem szósty. Może pierwsze miejsce każdy może mieć. Ja widziałem chyba drugiego, drugie to też. Osiemnaste miejsce, znaczy piętnaste. Można sobie wziąć na przykład dwudzieste. Największe miejsce to, ale Bambik jest. Ciebie jest Bambik, wiesz czemu masz takie miejsce? Twoje miejsce to milion pięćset jeden, dlatego, że jesteś ostatni. Twoje miejsce to siedem miliardów. Subujesz mojego kanału. Widzę właśnie, że jestem kidem. Każdy może był kidem i niech nie, i sam niech wyzywa siebie. Jestem kidem, ale to nic. Mam tysiąc subskrypcji, ale Bambiku, uspokój się. Nie drzyj się poza telefonem, bo słyszę cię. Nie drzyj się, ale może drzyj się. Dlatego, że nie subujesz kanału mi. To mój kanał, nie twój. I mordo pokaż, że subskrybujesz mnie. Ja wychodziłem na dwór, nie widziałem cię, ale co się dzieje? O kurde, nie wiem, że, że ty też subujesz mój kanał. Może, może inne bambiki jest. Bambik przyszedł, ale z ciebie bambik, nie ma fałdolców, dlatego, że nie subujesz kanału, ani nie lajkujesz, ani tylko lajki w dół. Nie dawajcie taki, dawajcie tu. Suba, lajka, wszyscy wiedzą, że to jest pomocna rzecz. Za co mi dawaj hajs, co dałem ci, daję ci wszystko, co tylko masz. To tylko nie masz, to dam ci wszystko. Co, ej, ale ja dziura mam w pokoju. Dlatego wszystko, że nie subujesz mnie, muszę posprzątać i nie mam już gorszej pracy. Co to jest? Nie widziałem jeszcze gorszej pracy. Co to? Bijam na piętnaście.
Może nie wbijam na nic. Jestem słabym youtuberem. Więc bombę walnąłem jeszcze. Ale bombę to każdy umie. Bomba, bomba. Na cały świat leci prosto w okno i wywalam to na cały świat. Nie chcę już żyć, dlatego że nie mam nawet pięciu tysięcy subskrypcji. Każdy to miał na, od, najpierw jeden film tysiąc subskrybów. Przysięgam ci. Zróbmy tak, że zrobię jeden film ja i wtedy te, będzie tysiąc subów. Z dwa miliony, to za mało. Nie wiedziałem, ale siebie Bambik. Hm, Bambik. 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 Ale z ciebie Bambik. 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 Ale z ciebie Bambik. Czemu nie ma fałdolców? Dlatego jest Bambik, bo nie subujesz mojego kanału. Kanał, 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 kanał. Ale z ciebie Bambik. Nie ma fałdolców. Ale z ciebie Bambik. Nie ma fałdolców. Nara wychodzę leszczu, nie subskrybujesz mnie. Ale z ciebie Bambik. Ale z ciebie Bambik. Pamiętaj o tym, ale z ciebie Bambik. Ale z ciebie Bambik. Ale Bambik. Ale jesteś Bambik. Może powrócę. Powrócę znów i chcę ci tylko powiedzieć, że jak zasubujesz to, to nie odchodzę już z YouTube'a. Jak dasz mi, jak nie dasz suba, odchodzę nara. Odchodzę, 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 odchodzę. Żartowałem może, ale odchodzę, odchodzę. Telefonu nie biorę. Odchodzę, odchodzę. Może go postawię tutaj, żeby widzowie subskrybowali mnie. Odchodzę.